Wyślesz mi to.
Policyjnej!
Ej, mi się srać chce już.
Ja się zesrałem.
A lecimy!
Jedziemy w tym wygodnej karetce na komendę.
Panowie, żaden nie rzucił butelką!
Lecimy. Są tu wszyscy. My w klatce wszyscy siedzimy.
Jesteśmy w klatce.
A Zbychowi to wypierdolę, człowieku, jak go tylko zobaczę, na ty człowieku, że tutaj...
Zubu!
Jak małpy! Jak małpy zamknięte w celi! Uuu!
Jak ja bym miał taką celę, to bym się popłakał.
Panowie, kto rzucił butelką?
Oni są tak...
Jest!
Oni są tak naćpani!
Jesteśmy z wami!
I o! Gdzie ten lider?
Panowie, jesteśmy!
Gdzie ten lider?
Jesteśmy z wami!
Kurwa mać! Ja pierdolę.
Jesteśmy z wami!
Majer zabije cię!
Gdzie ten lider?
Policyjny radiowóz!
Zamknij, nie, nie śpiewaj. Ej, jak tu jadę, dziko, kurwa! Browarki!
Panowie, za mało miejsca!
Majer! Majer!
Będziemy mieć bliżej na browarki!
Lecimy!
Majer!
Gdzie jest lider?
Gdzie jest lider? Gdzie jest lider?
Starości dostał w łeb!
Gdzie jest lider?
Jeb, jeb, jeb!
Jeb, jeb!
Mam browarki!
Ej, ej, kto nie skacze?
Ej!
Bez policji!
Ej, dobra! Ale
Jeb, jeb!
Ja pierdolę, będziemy siedzieć czterdzieści osiem, mówię wam to.
Na majty?
Co? A zubu ma dwa worki.
Nic się nie stało!
Chłopaki, nic się nie stało!
Panowie, nic się nie stało!
Nic się nie stało! Chłopaki, nic się nie stało! Nic się nie stało! Chłopaki, nic się nie stało! Nic się nie stało! Chłopaki, nic się nie stało!
Na browarki prosimy tam, na błogie!
No, niech odwiozą nas tam, gdzie byliśmy.
No, zakończamy przeważnie chyba podróż na ten dzisiejszy dzień.
Podróż do Las Vegas!
Idziemy na ten gay party na komendę, nie?
Wszyscy, kurwa!
Wszyscy razem!
Jak jechać to ekipą, nie?
Takiej taksówki dwa free jeszcze chyba w życiu nie miałem, nie?
Widziałem orła cień, którym zbił się jej cień wiatr. Nie był to jego świat.
Eee, nie słyszę go!
Widziałem
Kurwa cię! Który zbił się niczym wiatr! Nie był to jego świat! Jakbym był najebany bardziej, to śpiewałem.
Jeb, jeb, jeb!
Starości dostał w łeb!
Jeb, jeb, jeb!
Starości dostał w łeb!
Jeb, jeb!